Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone, witam was na CraftCade i stoję sobie obok mojego również latającego funfla Bliatmana, który pomaga nam tutaj łapać tychże złoczyńców, którzy tutaj chcą wtargnąć na wróżkę weteryny, nie? To nie ma, tak tu się nie da, to po prostu Bliatman czuwa, znaczy się w dzień czuwa kto inny, on po nocy, ale teraz ich obserwuję e, ze swoim e, nożycowym batarangiem, bliatarangiem, przepraszam. <laughs> Tak, łapie tych tutaj wszystkich e, i, i, i robi z nimi porządek przy, przy użyciu e, naszego drzewa wisielców. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Nie, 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 to nie będzie opowiadanie o Bliatmanie, ale rymuję ani nie czuję. Ale czas się zająć trochę chyba wyposażeniem tego zamku, no nie? Um, tu się ogólnie zastanawiałem, co to miało być. Ogólnie tak myślałem, żeby tutaj jakieś kurcze takie, wiecie, pomieszczenia zrobić dla każdego z ekipy. Um, ale to może zrobię po prostu na pięterku albo coś. A tutaj wpadłem na pomysł, żeby można było zrobić y, taką salę tronową, czy coś, czy jak to nazwać. Gdzieś tutaj jakieś wejście, tutaj po prostu te nasze, nasze siedzie, siedzenia i ten, no nie wiem, jeszcze nie mam w ogóle koncepcji na to, a wiecie, że jak ja nie mam koncepcji, to mi wychodzi super rzeczy wychodzą, także na pewno to też będzie super, to, to, także to możecie być pewni, że to wyjdzie normalnie mega ekstra super duper, um, ale czasowo jestem cholernie ograniczony, bo, bo jak wiecie, jestem w delegacji. Jestem w delegacji i ogólnie same przygody, słuchajcie, jest po prostu masakracja. W środę jechaliśmy, znaczy się zajechaliśmy na miejsce, czterysta pięćdziesiąt kilometrów, zjeżdżamy na hotel, zepsuło się auto. No świetnie, po prostu genialnie, super duper, na hotel dotarliśmy godzina, nie wiem, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. Tak, świetnie, po prostu no, no lepiej być nie może, tak? No i w, w sobotę wracaliśmy do domu, wyjechaliśmy sobie koło czternastej. Znowu się zepsuł samochód. Dzień wcześniej odebrany w ogóle od mechanika, znowu się tylko coś innego po prostu padło i a po prostu dotarłem do domu, nie wiem, dwudziesta druga godzina pewnie, także a, niedzielę mam w ogóle tak ograniczoną obecnie, że, że muszę to tak w miarę na szybko nagrać, w miarę sprawnie, także skoro oglądacie, znaczy, że zdążyłem. Skoro nie oglądacie, to to nie oglądacie, no. <laughs> To pewnie oglądacie to tydzień później, a nie, no myślę, że zdążę, chciał zdążyć. I właśnie, żeby zdążyć, Bo wyjeżdżam po prostu w poniedziałek bardzo wcześnie rano, więc no mam mało czasu. Żeby założyć, nie będę robił replayów. Nie będę dzisiaj tutaj żadnych replayów, bo no po prostu nie miałbym czasu tych replayów jeszcze poustawiać, porenderować i się z wszystkim wyrobić. Dlatego dzisiaj w ruch pójdzie takie coś, wróżkowa różdżka mocy. To jest normalnie wróżkowa magia, słuchajcie, to, to jest coś, czego wam wcześniej nie pokazywaliśmy po prostu, co, co wróżki mają, jakie moce, no bo no, no nie chcieliśmy, ale sytuacja mnie zmusiła do tego, że no chcąc nie chcąc, muszę wam pokazać, jak ta wróżkowa magia działa. No, po prostu pstryknę palcami, słuchajcie, i zobaczycie, co tu się będzie działo. Także na dzień dobry, myślę, że tutaj warto było zrobić jakąś podłogę, nie? Bo rosną sobie jeszcze roślinki, nie ma tu kompletnie nic. Eee, także, także e, uwaga, będę, będę niczym Thanos, słuchajcie, niczym Thanos po prostu. E, tylko że tutaj nie zniknie połowa tej trawy, e, ale cała trawa, a w sumie to się może nawet od razu w podłogę zamieni, nie? Także uwaga, o, wróżkowa magia na trzy, dwa, jeden. I myk, podłoga gotowa. Takie kurde działanie to mi się podoba. Pstryknę paluchami już, kurde, gotowa, nie? To się nazywa magia, magia, wróżkowa magia, tak. <laughs> Tak właśnie magia wróżkowa działa. Dobra, podłogę mam. Myślę, że pewnie by warto było teraz tutaj te ściany sobie machnąć. Nie myślę, że ścian to nie będę zdziwiał. Jakoś mocno zrobię tak w tym stylu, co to, nie? Tak, niech to już będzie takie. Oczywiście tak po skosie, nie po, po skosie. No, także, także yy, uwaga, znowu nadchodzi pająk. <laughs> Nie, no, no, wróżkowa magia. Znowuż pstrykam palcami niczym Thanos i robi się ściana. O, kiepsko mi się pstryknęło. E, jeszcze raz, trzy, dwa, jeden. I myk, ściana gotowa. <laughs> To jest kurczę mega szybkie. Jednak ta magia to jest magia. Ale dobra, żeby nie szaleć z tą magią, to tak myślę, że tak, te trony to ja sobie tutaj jakoś pierdyknę tak, wiecie, tak, tak ręcznie, nie? Tak, tak przy lamie, tak lamersko, ręcznie to zrobię normalnie. Yy, bo czemu by nie? No co mnie tu za motory jeżdżą? W momencie jak ja tu tak magiuję, a mnie tu jakieś motory jeżdżą. Eee, co się mi w ogóle stało z animacją ognia? Taka dziwna jest ten, w tych piecach. No taka zawsze była? Czy, czy, czy coś i się z daleka tak po prostu nie, nie animuje? Czy co? Bo ja nie ogarniam. Eee, hmm, w sumie tak, to mógłbym tego użyć. Kurczę, ale to będzie za dużo tego endstone'a. Ale tych sobie chętnie użyję. Tych sobie chętnie użyję. Eee, a może schodów sobie użyję. W sumie to tak to sobie zrobię tak. A może tego sobie użyję? Jeszcze nie wiem, czego sobie użyję, ale czegoś sobie użyję. E, użyję sobie, ale na pewno chciałbym sobie użyć kwarcu. I co się stało z moim kwarcem? Halo, gdzie mój kwarc? Ja miałem więcej kwarcu. A kurczę, to teraz to ja nie wiem, czy mi kwarcu styknie na te, na te, na te moje te.
Goddammit, mam mało kwarcu! Halo, gdzie mój kwarcu? Kurde, bo to się musiał do netheru wybrać po kwarcu, no. Eee, tak, także, no może być troszkę trudno, ale to się, to się mówi trudno, jak będzie trudno. Mm, tak, w ogóle jak ten kształt tych zrobić, tych, tych tronów, żeby to tak było fajnie, nie? Tutaj od wejścia. Eee, cztery trony muszę jakoś rozmieścić sprytnie. Więc sobie gdzieś tutaj jakiś, jakąś prowizorkę machniemy. Powiedzmy, że tutaj będzie oparcie tronu numer jeden. Obok będzie oparcie tronu numer dwa. One będą pewnie za blisko siebie. W ogóle to zrypałem, bo jeśli już, to tu. Chociaż nie, nie, dobra, jeszcze, jeszcze bardziej. O, tak, tu, bo to, to, to jest oparcie, nie? To, to, to jest oparcie, wy to już widzicie, widzicie, że to jest oparcie. Mm, tu będzie siedzisko tronu. Yy, najpierw zrobię dwa, a potem zrobię resztę. Kurczę. Będzie mało. Dobra, oparcie i tak muszę zrobić wyższe, ale oparcie zrobię tak, aż na, na trzy wysokie. Eee, dobra, i tu jest ile? Cztery odstępów, więc tutaj będzie kolejne oparcie na takie wysokie. I tu będzie, kurczę, strasznie duże te trony wyjdą. Cholerka. No ale... No, wielka władza musi mieć wielkie trony, słuchajcie, to nie ma wyjścia. No to, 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 to się, to się, to się nie da, proszę pana, inaczej. Kurczę, ja teraz schodków potrzebował i... Aha, tutaj jeszcze muszę pierdnąć i mi tego kwarcu braknie, no bez jajec, no. God damn it, no. No nie, nie chcę już czarować tych kwarców, bo to by było takie... No dobra, bo jeszcze nie wszystko zrobiłem na kwarc. Hi! Dobra, to może mi wystarczy. <laughs> No bo nie chcę, mówię, tak, tak czarować już przesadnie, no bo to, to, to no ileż można, tak? No, no to w końcu mnie ktoś oskarży o jakieś czary czy coś i... E, jak to wygląda? B, E, P. Tak. Hmm. Hmm. Źle to wygląda, prawda? <laughs> A ja bym tu jeszcze zrobił takie... A to nie, bo to się wejść nie da. Jak tu zrobię takie cosie. Chyba że tu sobie robię takie jeszcze podejściki, o pod, no, pod nogi takie, nie? Tu się siedzi i tak... O, i to by już było lepsiejsze. To by było zdecydowanie lepsiejsze i tak zrobię. Ha! No i widzicie, jak się nie ma co się lubi, to się zazdrości sąsiadowi, yy, czy coś. Mm, ale to będzie dobre.
To będzie bardzo dobre. To tak miało być. To, to ja ci tylko udaję, że nie umiem. Dobra, ja sobie muszę tych schodków więcej zrobić jeszcze. Yy, na nasze trony. Ogólnie to przed tymi tronami to by się jeszcze przydały, kurczę, dwanaście. Yy, to mam ich tak, yy, no nie tym. Mam ich tak, że mi ich braknie, prawda? Bo osiem potrzebuję na jedno. A czekaj. O, ale to się tak w sumie fajnie zawinęło, to ja tak to zrobię. Bo to będzie trochę lepiej wyglądało. <laughs> Tak, tak jak przypadkiem coś Coolphone znajdzie, to tak to wychodzi, nie? O, to je, to jest dobre, to jest dobre. I tak samo tutaj to muszę tak. A przecież to miałem tutaj Coolphone debilu. Eee, dobra, tu tak, tu tak. I tu tak. Nie, cztery mi idzie na jedno. Ej, to mi wystarczy, dobrze. Dobrze, jest dobrze. Przy, także ten jest nawet bardzo dobrze, bym powiedział. Eee, I pyk, pyk. Normalnie to wszystko było kalkulatorem, tylko tak, no wie, no muszę pościemniać trochę, nie? W ogóle to wygląda jak kibel. Bez kitu to wygląda jak kibel. No ale to w sumie kibel też jest tronem, więc to się wszystko zgadza. Wszystko jest tak, jak ma być. No i pięknie kalkulatorek, a tutaj to ja muszę zrobić tak. Albo nie tak. Tylko to mi teraz się, kurczę, pewnie nie uda. Ale może, może... Czy mi się uda tak schodka postawić? Ej, dało się, dobrze, jest pięknie. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Dobrze, pięknie, po prostu to jest... No normalnie magia, magia to jednak to, to, to wróżki, wróżki, no słuchajcie, to, to... Boże, ale dzisiaj pitole od rzeczy. <laughs> Wybaczcie. Wybaczcie. Eee, ale kulfony już tak mają. Pięknie, o proszę. No i troniki są. To by się teraz jeszcze jakiś stół przydał. Kurde, strasznie ten stół wąski wyjdzie. Nie, ja te fotele muszę bliżej siebie postawić. One będą brzydko wyglądały, będą bliżej siebie. Hmm. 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 Bardzo brzydko wyjdą, będą blisko siebie, nie? Kurczę. No teraz nie mam na nich pomysłu. Bo jak ja to postawię stół jakiś, nie? Niechby na cztery, chociaż nie, no na cztery szeroki. Nawet tu może być nawet na pięć szeroki. Taki długaśny stół, nie? Taki długaśny stół. Um, co może tutaj nie będzie źle wyglądało? Um, no. Ja, ja biorę różdżkę, tylko się nażrę, bo to wiecie, ta, ta wróżkowa magia to jednak jest strasznie głodożerna. Strasznie głodożerna. Ehm, tak. Tak. No to... To ten.
To ja tu wyczaruję jednak jakiś stół, no. Także uwaga. Wyślinić paluchy, żeby dobrze magia wyszła, bo to wiecie, jak, jak się kiepsko pstryknie, to potem magia nie wyjdzie, nie? E, także trzy, dwa, jeden. I myk, stolik zrobiony. O, o, o kurde. Coś, coś mi się jednak chyba źle tymi paluchami kliknęło. Ej, to duży stół wyszedł. <laughs> Duży, bardzo duży stół wyszedł. E, kurczę, no. E, tak mi się te paluchy gdzieś uślizgnęły. Hmm. No cóż. E, wygląda na to, że, że, że moja magia jest już e, dzisiaj zbyt zmęczona. E, albo że ja jestem po tej delegacji tak wymęczony, że ta magia mi po prostu nie służy i... i... Znaczy się w stosunku w sumie do tych tronów to on wychodzi ok, ale... Ale tak... Tak to trochę wyszło, nie? Tak trochę nie bardzo. Kurczę. No kiepsko, kiepsko, słuchajcie. Ale wiecie co? Ja myślę, że ja tu już dzisiaj więcej nic nie będę kombinował. Ja tą różdżkę odłożę, bo, bo to dzisiaj po prostu mi nie służy. Ja już jestem dzisiaj przemęczony. Ta, po prostu za dużo magii, za dużo podróży i w ogóle. W sumie to jeszcze ten, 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 bla, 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 ten dywan może bym sobie dokończył, nie? Tak ręcznie, już bez magii, bo to wiecie, to tak. Jeszcze dywan chyba będę miał siły rozwinąć. Hmm, tylko jeszcze muszę pójść po wełnę. <clears throat> Na dywanik. Kurczę, no, a, a miałem zamówić z komfortu dywany, no miałem, ale to, to drogo mają, nie? Kurczę, to, to za te nasze dukaty wróżkowe to nie kupi. To tak trochę kiepsko. Hmm. Także no będę sobie musiał sam zrobić, no będę musiał sam, mam z czego, spokojnie, wełnę, jak widzicie, mi nie brakuje. Yy, maszynka do wełny działa pięknie. Yy, tak, poprawiłem ją w końcu, bo w sumie nie wiem, czy się już chwaliłem, bo nie pamiętam, czy się chwaliłem, że poprawiłem yy, ten, yy, tą, tą maszynkę, chyba tak, gdzieś tam chyba coś mówiłem, tylko nie wiem, czy na live, czy w odcinku. W każdym razie działa. Yy, działa i to jest najważniejsze, yy, że działa, więc tak, sro dywanik, sro dywanik, w sumie mogłem z wszystkiego zrobić dywanik, no ale dobra, no już niech stracę, no. No i to też ogólnie będę to musiał jakoś przydywanować tak sprytnie całą tą, tą salę. Tutaj jeszcze to nad oświetleniem widzę, będę musiał też popracować, bo też dupy nie urywa. Ech, no nic, kiedyś to zrobię, jeszcze nie wiem kiedy, ale może jak mi się delegacja skończy, mam taką nadzieję, że się skończy. <laughs> No bo ileż można pracować, nie? No to, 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 to CraftCade nie może czekać tak długo na króla. W tej chwili wróżki są w, z osłabionym królem. To tak się nie godzi. Jesteśmy narażeni na ataki hmm, tych niecnych tych. Dobrze, że mam Bliatmana, to Bliatman chociaż tyle pomaga, że że no widzicie, mówiłem, że mogę sobie zrobić wszystko, to, to ale nie, bo szkoda, bo szkoda mi, pewnie, no bo mi szkoda. Yy, tak.
Nie, ja już gadam od rzeczy, to za dużo magii, za dużo magii, przedawkowałem magię dzisiaj. Ja już pitolę od rzeczy. Strasznie. Yy... No ale co zrobić? Dobra, tutaj na razie są pochodnie, to nie będę tego ruszał, bo ja tu muszę tu jakieś oświetlenie zrobić sensowne. Yy... A, a ja w tej chwili nie jestem w stanie robić sensownych rzeczy, jak widzicie. Tylko same bezsensowne robię. No, no, no zmęczenie, no, no to co ja wam będę dużo tłumaczył, no. Ej, ale ten dywan to od razu robi robotę, nie? W sumie to nie wiem, po cholerę tu podłogę robiłem, skoro ja całość dywanem przykrywam, nie? <laughs> Ehm, tam, no tak trochę to nielogiczne wszystko, nie? Dobra, tyle zrobimy, na razie nie będę więcej dywanował, myślę, że to wystarczy. Pomyślę co dalej, gdzieś tutaj może coś jeszcze wykminię. Kurczę, jak macie jakiś pomysł, jak ten stół ręcznie przebudować, to dajcie znać, bo jednak mi ta magia tutaj widzę nie zawsze wychodzi. Ewidentnie. Ehm, także no ja wam dziękuję tymczasem za to, że byliście na tym odcinku, że oglądaliście. Mam nadzieję, że oglądaliście. Oglądaliście, prawda? I mogliście poznać różkowa magię. No jak widzicie, troszeczkę czasami zawodzi, jak jest coś zmęczony, ale ona strasznie dużo energii pochłania. Naprawdę olbrzymie ilości. Hmm, no cóż, dzięki i, i oby do zobaczenia jak najszybciej. Trzymajcie się ciepło i pa pa!